Dzień dobry Państwu. Dzisiaj naszym i Państwa gościem jest senator Rzeczpospolitej Polskiej, pan Wiktor Durlak. Witam serdecznie, panie senatorze.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Rozmawiać będziemy o pana pracy w Senacie, o sprawach bieżących, czym pan na bieżąco się zajmuje. Mija już prawie półtora roku, jak pan został wybrany na urząd senatora Rzeczpospolitej Polskiej. Jak ten czas minął dla pana? Czym pan zajmował się w Senacie?
Panie redaktorze, ten czas półtora roku można powiedzieć, że bardzo szybko minął. Od początku swojej kadencji starałem się wyjść naprzeciw ludziom, pracować na rzecz ogółu, dla dobra mieszkańców. Miałem kilka pomysłów ciekawych, jak choćby wycieczki młodzieży do Warszawy, edukacyjne. No niestety, jak wiemy, przyszła pandemia, no i ten czas się tak całkowicie zmienił dla nas wszystkich. Dla mnie jest to też pewne novum, bo jak wiadomo, jest to moja pierwsza kadencja. Dużo pomysłów było, dużo spraw do rozwiązania, problemów. No niestety przez tą pandemię troszeczkę zostało to ograniczone, no ale staram się jak mogę, żeby, żeby tym ludziom naszym tutaj w regionie żyło się lepiej. Co do prac w Senacie, to zajmuję się wieloma sprawami, można powiedzieć. Biorę czynny udział w komisjach, jestem członkiem dwóch komisji, Komisji Samorządu Terytorialnego, Administracji Państwowej oraz Komisji do Spraw Emigracji i Łączności z Polakami za granicą. W pierwszej komisji, no można powiedzieć, to są sprawy wszystkie związa- związane z, z samorządem, z administracją państwową, ze służbami mundurowymi, te wszystkie sprawy, które podlegają pod Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. W Komisji do Spraw Łączności z Polakami za granicą i, i emigracji zajmujemy się sprawami właśnie Polaków za granicą, emigracją, Polakami mieszkającymi na wschód od naszej granicy, z Kazachstanu, z Ukrainy, z Białorusi. Jak wiemy, ostatnio dużo problemów na Białorusi, dlatego też często komisje poświęcone są sprawom mieszkańców Białorusi, w szczególności Polaków mieszkających w Białorusi, sprawy związane z edukacją, z bezpieczeństwem, z demokracją szeroko pojętą.
Na pewno pan pamięta swój pierwszy dzień, jak pan pojawił się w parlamencie. Jak to wyglądało? Na pewno było to ogromne wrażenie. Pewno też i stres się pojawił. Pamięta pan ten dzień?
Pamiętam dość dobrze, ogromne emocje, wiadomo, stres. Tak nawiasem mówiąc, też dziękuję serdecznie za zaproszenie do telewizji. Jest to pierwsza lokalna rozgłośnia, telewizja, można powiedzieć, która zaprosiła mnie do wywiadu.
Mm.
Jestem ogromnie wdzięczny, będę mógł kilka spraw szerzej przedstawić. Wracając do dnia zaprzysiężenia, dużo emocji, zaproszona rodzina, wiadomo, bo to najważniejsi ludzie, żona, rodzice, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda tam od wewnątrz.
Szybko przeszło, było to półtora roku temu, ale to tak jakby było wczoraj. Wspomniane, wspomnienia zostaną na pewno na całe życie, no ale już od następnego dnia praca, praca i praca.
I cały czas praca. Wiadomo, że nie tylko praca w parlamencie, ale również praca tutaj, jak to mówią, z lokalnymi sprawami, ze sprawami mieszkańców, nie tylko powiatu gorlickiego, ale również i nowosądecki, limanowski, pewno też i inne. Z czym najczęściej mieszkańcy właśnie zwracają się do pana, z jakimi problemami?
Panie redaktorze, powiem w pierwszej kolejności, że praca senatora to praca na rzecz całej Rzeczypospolitej, całej, całej Polski, można powiedzieć. Wiadomo, że tutaj sprawy regionalne są najbliżej i najbliżej sercu i trzeba pracować na rzecz mieszkańców naszego regionu, w szczególności właśnie powiatu nowosądeckiego, gorlickiego, miasta Nowego Sącza. Tych problemów jest na pewno dużo. Są to sprawy przeróżne, od spraw geodezyjnych, poprzez sprawy sądowe, poprzez zdrowotnościowe sprawy. No, ludzie mają różne naprawdę problemy. Staram się, jak mogę pomóc. Nie zawsze to wszystko wychodzi. No, no nie da się tak, że wszystkim pomożemy, bo wiadomo, jak to w sądach na przykład zawsze jedna strona jest mniej zadowolona, ta, która, która przegrywa.
Hmm.
No. Ale cały czas skupiam się na tym, żeby mieć kontakt z mieszkańcami, z samorządami, bo to jest też najważniejsze, najwięcej wiedzą o swoich gminach wójtowie, radni, sołtysi, oni wiedzą wszystko o swoich małych ojczyznach i dlatego staram się z nimi mieć bezpośredni kontakt. Wiadomo, do tanga trzeba dwojga, prawda? No to jest tak, że, że ktoś musi się zwrócić o pomoc albo zapytać, jak możemy rozwiązać problem.
Oczywiście.
No i ja staram się te problemy na bieżąco rozwiązywać.
A, a co udało się panu do tej pory właśnie załatwić z takich problemów bieżących naszych mieszkańców?
Um.
To, co utkwiło w pamięci, bo na pewno tych, tych spraw było wiele.
Powiem tak, że jestem taką osobą, że ja nie lubię się chwalić, bo to jest takie słabe troszkę, prawda?
Hmm.
Ja wolę, żeby na mój temat wypowiadali się inni mieszkańcy czy samorządowcy.
Hmm.
No, nawiązałem kontakt z wójtami, tutaj powiedzmy z wójtem z Ropy, z, z Biecza, mówimy o powiecie gorlickim, z wójtem z Łużnej. No, jest dużo problemów do rozwiązania, ale zawsze staram się otwierać drzwi i ułatwiać pracę tym, którzy są najbliżej mieszkańców. No. Nie ukrywajmy, że teraz jesteśmy w sytuacji tej pandemicznej, powiedział, no ale rząd Prawa i Sprawiedliwości, rząd pana Mateusza Morawieckiego wyszedł naprzeciw oczekiwaniom samorządów, naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców.
Trudnej.
Mamy potężne programy inwestycyjne i te, które już, można powiedzieć, działają i wspierają tutaj działalność lokalną i zarówno dla wójtów, jak i dla przedsiębiorców naszych lokalnych, którzy mają pracę, dają tą pracę mieszkańcom. Powiedzmy tutaj choćby o programie Rządowym Funduszu Inwestycyjnym, Inwestycji Lokalnych. Są to potężne pieniądze, bo to ponad osiem miliardów złotych już przeznaczone na inwestycje. Praktycznie wszystkie, <laughs> praktycznie i teoretycznie wszystkie gminy z tego funduszu skorzystały. Dzięki temu funduszowi powstają nowe przedszkola, szkoły, drogi, no wszystko, co związane z inwestycjami lokalnymi.
Z tego co wiemy, ma pan biuro senatorskie w Grybowie. Jak często tam mieszkańcy mogą się zgłaszać, w jakich godzinach? I czy nie pojawia się myśl, aby biuro powstało w Gorlicach? Wiemy, że kiedyś świętej pamięci senator Stanisław Kogut miał tutaj biuro, bardzo dużo osób tam przychodziło do niego z różnymi sprawami.
Na dzień dzisiejszy biuro senatorskie znajduje się w Grybowie. Jest to miejsce dobre, bo w centrum miasta, w rynku, na ulicy Kazimierza Wielkiego. Postanowiłem otworzyć biuro w Grybowie z tego względu, żeby to było miejsce takie optymalne, zarówno dla mieszkańców Sądecczyzny, jak i powiatu gorlickiego czy Gorlic.
Mm.
Nie wykluczam, że kiedyś może i powstanie biuro w Gorlicach, aczkolwiek no wiemy, jesteśmy w czasie, w czasie pandemii. Dzisiaj te kontakty są ograniczone, może te kolejki nie są tak duże, jak kiedyś się ustawiały.
Mm, dokładnie.
No wynika to z wielu względów, też i z sytuacji gospodarczej naszego kraju, jest dużo mniej bezrobotnych. Ja pamiętam, przecież pracowałem w Gorlicach w biurze senatorskim, pan redaktor też z tych czasów mnie pamięta, no to wiem, z jakimi problemami ludzie się, się zwracali.
Mm. Dokładnie.
No dzisiaj to troszeczkę inaczej wygląda. Jesteśmy raz, że w dobie pandemii, gdzie trzeba ograniczać kontakty z, z ludźmi, ale jesteśmy też w dobie powszechnej cyfryzacji, tak, mamy internet, mamy telefon, można zadzwonić, można się umówić do biura. Ja bardzo serdecznie wszystkich Państwa zapraszam. Jeśli są takie problemy, w których będę mógł pomóc, to na pewno pomogę. Dodatkowym plusem jest to, że dyrektorem mojego biura senatorskiego jest mieszkaniec Gorlic.
Mm.
On doskonale zna i problemy mieszkańców Gorlic i powiatu gorlickiego, także na bieżąco monitoruje i przekazuje mi informacje z, z powiatu i z miasta Gorlic.
Jak wygląda taki zwykły dzień senatora? Wiadomo, jeżeli nie ma obrad w parlamencie czy działalności w jakichś komisjach, to zajmuje się pan różnymi sprawami. Są to na pewno gdzieś wizyty wśród mieszkańców, wśród samorządowców, ale pewno też załatwianie dużo takich spraw typowo biurowych.
Na szczęście mam tego dyrektora biura Mateusza, który jest świetnym pracownikiem, bo wcześniej pracował też w biurze poselskim, więc wszystkie te sprawy administracyjne on doskonale się w nich orientuje i wie, jak rozwiązywać różne problemy.
Mm.
Co do, co do aha, moich zajęć, tak, no dzisiaj na przykład mamy Narodzie, Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych.
Tak, tak. Mm.
Jest to wielkie święto wszystkich Polaków, jest to święto naszych bohaterów narodowych, którzy kiedyś zostali zapomniani, ale dzięki, dzięki determinacji przede wszystkim prezydenta świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego pamięć o tych bohaterach naszych została przywrócona, więc dzisiaj już odwiedziłem Łabową, gdzie złożyli, złożyłem wiązankę pod pomnikiem księdza Gurgacza, wiadomo, kapelana żołnierzy wyklętych.
Teraz przyjechałem tutaj do, do Gorlic, no także cały czas jest co robić. Codziennie, codziennie nowe obowiązki, no dziesiątki maili przychodzących z różnymi problemami, bo to i, i z całej Polski problemy legislacyjne, propozycje poprawek.
Tak.
Jak wiemy, jest trudna sytuacja przedsiębiorców, niektórych też się zwracają z prośbą o, o pomoc, także jest, jest co robić, panie redaktorze.
I jeszcze tak na zakończenie, no większość pana pracy senatorskiej odbywa się w obostrzeniach, bo prawie rok będzie, jak Polska znajduje się w pandemii, jest COVID. Jak, jak pan właśnie z tym kowidem sobie radzi? No bo jest to dość trudny temat dla nas wszystkich. Musimy się z tym zmierzyć i, i żyć i jakoś, jakoś każdy dzień spędzać.
Tak, tak. Dzięki Bogu choroba mnie omija. Staram się zachować dystans, wiadomo, maseczka, dezynfekcja. Jest to czas trudny, ale w tym okresie już było dwadzieścia jeden posiedzeń Senatu, na których uczestniczyłem, bo, bo uważam, że to jest nasz obowiązek, żeby być na miejscu i uczestniczyć bezpośrednio, a chociaż jest możliwość uczestnictwa zdalnego, no ale póki co jest, jest wszystko ok, choroba mija, choć wiemy, że jest to ciężka choroba, bo, bo niektórzy sobie, sobie lekceważą, ale ja mam kilku znajomych, którzy tą chorobę przeszli, przechodzili ją bardzo ciężko, nawet dwie osoby zmarły z powodu COVID dziewiętnaście, które bardzo dobrze znałem, nie miały żadnych chorób towarzyszących, jak to się mówi, no musimy na siebie na pewno uważać.
Mm. Zbliża się Dzień Kobiet, też będzie inaczej obchodzony niż co roku. W ubiegłym roku jeszcze mogliśmy go obchodzić normalnie. Na pewno wy jako mężczyźni no będziecie paniom tak, <laughs> będziemy składać kobietom życzenia.
My, jako mężczyźni wszyscy.
U was w parlamencie też pewnie na was ten obowiązek spadnie. Jak, jak to będzie wyglądało? Czy już macie coś zaplanowane?
Nie, nie, nic nie mamy zaplanowane, przynajmniej nic na ten temat nie wiem, a tutaj u nas w regionie wiadomo, setki telefonów wykonanych, no i najważniejsze kobiety w naszym życiu, czyli moje, moje mamy, moja żona, rodzeństwo.
Hmm.
Ja pochodzę z rodziny też wielodzietnej, ja mam pięć sióstr, także będzie do kogo dzwonić.
O, to będzie komu. Super, dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Panie senatorze, dziękuję za przybycie do studia.
Dziękuję państwu, dziękuję panie redaktorze.
Do usłyszenia.